Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na moim kanale. 17:45, więc wjeżdżamy z nowym Tech Newsem. Mamy piątek, więc prawdopodobnie to ostatni news w tym tygodniu, ale może jutro jakieś testy, jakaś recenzja. Widzicie te pudełka tutaj z boku RTX 3080, 10850K, a może Z490 Unify. Ale o tym przekonamy się na weekendzie. Być może będą takie ciekawe newsy, że nie będę mógł ich odpuścić i będę Wam je znowu musiał podać na tacy. Bo dzisiaj całkiem ciekawy news. Ponieważ pan Rick Bergman, który jest jednym z ważniejszych dyrektorów w AMD, udzielił wywiadu, w którym powiedział co nieco o przyszłości ZEN4 i RDNA 3, czyli następców tego, co możemy w tym miesiącu podziwiać na rynku. Dlatego bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. A więc, jak już mówiłem, pan Rick Bergman udzielił wywiadu, w którym został zapytany m.in. o ZEN4, czyli następcę tak naprawdę świeżo poznanych procesorów Ryzen 5000 RX. Do tego przejdziemy później, bo o tym też pan Bergman mówił m.in. o wydajności w ray tracingu w nowych RX-ach 6000, ale tak jak mówiłem, o tym później. Został zapytany o to, co w takim razie będzie robiło AMD w przyszłej generacji procesorów, czyli w ZEN4, która, przypominam, wyjdzie już na podstawkę AM5, będzie zapewniała obsługę DDR5 i prawdopodobnie PCI Express 5.0, ponieważ PCI Express 5.0 zostało bardzo szybko wyspecyfikowane w stosunku do tego, jak długo trzeba było czekać na specyfikację PCI Express razy 4. Razy 4 to było kilka lat czekania między trójką a czwórką, a między czwórką a piątką. Przypominam o wyjściu specyfikacji. Wyjścia specyfikacji do piątki wyszła już w tamtym roku. Trzeba było czekać tylko 18 miesięcy. Prawdopodobnie za niedługo będzie gotowa specyfikacja PCI Express razy 6, więc to szybko bardzo nam wszystko się rozwija. Ale my nie o tym. Wiadomo, że będą te procesory wspierać DDR5. Nie wiadomo, jak będzie z PCI Express 5.0. Ale prawdopodobnie ja podejrzewam, że tam się ono pojawi, ponieważ no, mówimy, że w przypadku Intela w Alder Lake'ach, czyli 12 generacji, też się pojawi PCI Express razy 5, które swoją drogą będzie miało jedną bardzo ciekawą funkcjonalność, ponieważ tylko na jednej linii PCI Express będziemy w stanie obsłużyć dysk NVMe. Teraz potrzebujemy do tego aż 4 linii PCI Express, a w piątce będziemy potrzebować tylko jednej, więc znacznie rozszerzy to ilość pewnie portów w płytach głównych, różnego rodzaju złącz, SATA, dysków M2 i tak dalej, i tak dalej, na co wszyscy bardzo długo czekamy.
Ale ja nie o tym, a bardziej o ZEN4. Został zapytany, jak AMD zamierza zwiększyć wydajność tych procesorów, czy będą szli raczej w wielordzeniowość jak do tej pory, czy może w poprawę wydajności jednego rdzenia. Pan Bergman powiedział, że architektura x86 w związku z tym, że jest już bardzo dojrzałą architekturą, to nie jest technologia, która się rozwija, gdzie możemy zaobserwować bardzo spektakularne skoki wydajności, jak miało to jeszcze miejsce w przypadku procesorów pierwszej i drugiej generacji Intela, gdzie między i3, czy tam serią z trzema cyferkami, a pierwszą serią z czterema cyferkami zanotowaliśmy gigantyczny skok, więc tam ta architektura bardzo dynamicznie się rozwijała. Teraz ona się już tak nie rozwija, znaczy rozwija się cały czas, cały czas są te usprawnienia robione, natomiast nie jest to już tak, nie mają takiego szerokiego pola do popisu, jak miało to miejsce kiedyś. I mówi, że oczywiście prawdopodobnie oba te przypadki będą rozważane, czyli zwiększenie ilości rdzeni i zwiększenie mocy pojedynczego rdzenia. Moim zdaniem ma to sens. Zwiększenie mocy pojedynczego rdzenia będzie się odbywać prawdopodobnie przez optymalizację architektury, zmniejszenie potoku danych, ilość bramek i tak dalej. To wszystko będzie robione, żeby poprawić IPC. Prawdopodobnie taktowania też mogą być lepsze, ponieważ przypominam, ZEN4 pojawi się już na architekturze 5 nanometrów. I tutaj wydaje mi się, że AMD ma bardzo ciekawe pole do popisu, ponieważ skoro on powiedział, hej, wrzucimy i mocniejszy jeden rdzeń, i więcej rdzeni. Moim zdaniem jest to jak najbardziej możliwe ze względu na to, że będziemy mieli mniejszy proces technologiczny. Dzięki temu zyskamy więcej miejsca w procesorze, ten rdzeń będzie mniejszy i możemy dzięki temu wrzucić więcej rdzeni. Możemy wrzucić albo więcej tranzystorów na jeden rdzeń, albo tyle samo tranzystorów, czyli zachować mniej więcej IPC na tym samym poziomie, znaczy IPC, moc jednego rdzenia na mniej więcej tym samym poziomie, albo wrzucić dodatkowe rdzenie, a możemy troszeczkę zrobić i to, i to. Więc moim zdaniem to będzie bardzo ciekawy kierunek rozwoju. Przyznam szczerze, nie mogę się już doczekać wyjścia 12 generacji i Zenów czwórek, ponieważ to może być bardzo duży przełom. Oczywiście pamiętajmy, to nie będzie rewolucja, to nie będzie tak, że nagle DDR5 i procesory następnych generacji wystrzelą nas mocą gdzieś w podniebiosa. Tak jak pan Bergman powiedział, architektura x86 jest już bardzo dojrzała i nie ma tam zbyt dużo miejsca na jakieś spektakularne skoki mocy. I ja się w tym w pełni zgadzam, że tam już dochodzimy do pewnych limitów, znaczy dochodzimy. Pewnie nam to jeszcze troszeczkę zajmie, ale biorąc pod uwagę to, gdzie byliśmy 50-60 lat temu, kiedy przygoda z całą tą litografią się zaczęła, no to w tym momencie możemy już 60? W 60 którymś chyba był pierwszy tranzystor i on jeszcze nie był litograficzny. No to bardziej 50 lat, 40.
I dochodzimy już do granic troszeczkę możliwości samego krzemu, jak i litografii, ale w to nie będę się zagłębiał. Fajnie jest, że AMD ma plan, że pracuje nad tymi prockami, że prawdopodobnie będą one wydajniejsze. Na chwilę obecną dotrzymują słowa, zapewniają nam lepszą litografię, lepszą, mniejszą. No i przede wszystkim oni cały czas mówią o wydajności na wat, więc jeżeli dla kogoś jest to bardzo istotny parametr, że procesor przy zachowaniu niskiego TDP jest wydajniejszy niż poprzednia generacja, to tutaj ZEN4 zaliczy jak najbardziej upgrade w tym temacie i będzie bardziej efektywne, jeżeli chodzi o moc na wat niż do tej pory. Moc na wat jest takim <laughs> kontrowersyjnym stwierdzeniem, ponieważ jak zobaczyłem ostatni wykres, gdzie Apple na swojej konferencji porównywało moc ich procesora M1 do pozostałych procesorów konkurencji albo bardziej do procesorów poprzednich generacji, to porównało moc na wat. To był jedyny wykres, jaki pokazali. No i M1 był tak wysoko, a tutaj tak nisko był Intel. No dobra, ale ten procesor, który na tym wykresie był dużo niżej niż M1 od Apple, sumarycznie może być wydajniejszy od procesora Apple. Tylko że ten ma wysoką wydajność, moc na wat, ale pomimo tego, iż zwiększymy mu na przykład dostępność energii, jakieś tam ściągniemy power limity, to on nagle nie wskoczy nam wydajnościowo jakoś dłużej. Nie zacznie nam ciągnąć tam 10 watów więcej i przez to nie będzie dwa razy mocniejszy. Więc moc na wat jest bardzo fajnym parametrem, który pokazuje rozwój litografii i zarządzania energią, ale z punktu widzenia komputera stacjonarnego czy wysokiej maszyny, znaczy wysoko wydajnej maszyny, takiej stacji roboczej, moim zdaniem nie jest to istotny parametr. Być może jest on też istotny, jeżeli chodzi o serwery. Tam ilość generowanego ciepła, ilość pochłanianej energii będzie coraz bardziej istotna w takim kontekście globalnym, na zasadzie, że tych farm serwerowych mamy już bardzo dużo i jeżeli one nam będą pożerać jakieś bardzo duże ilości prądu, no to nie możemy do tego dopuścić, musimy tą efektywność energetyczną zwiększać. Tam na pewno będzie to miało znaczenie, ale dla użytkownika takiego domowego, czy on ma 500 W, czy 1000 W zasilacz i czy ten komputer mu weźmie tam załóżmy 300 W, czy weźmie mu 600, no 600 W, 700, wątpię, żeby jakiś zestaw komputerowy nawet z tych najbardziej wydajnych tyle pożerał, ale załóżmy 300 a 600 W.
No to w skali roku to nie jest bardzo duża ilość pieniędzy i oczywiście takie pomiary zrobimy. Kupiłem nawet specjalne urządzonko, będzie z czegoś takiego recenzja. Porównamy sobie, ile będzie zapłacimy, jeżeli będziemy mieli wydajniejszą, bardziej prądożerną jednostkę, a ile przy bardziej oszczędnej jednostce, ale to już w przyszłości, czekajcie na zapowiedź w niedzielę. No i wróćmy jeszcze do pana Bergmana, który wspomniał o RDNA 3, które nie jest nawet jeszcze zapowiedziane, nie jest powiedziane, w jakiej litografii ono powstanie. Wiemy tylko, że też będą mieli za priorytet efektywność energetyczną, czyli moc na wat. Jeżeli zaliczymy podobne wzrosty wydajności, moc na wat ma być znowu 50% większa, więc no, nic nam to nie mówi zupełnie, wiemy tylko, że będzie 50% większa moc na wat. Strasznie polubili ten parametr ostatnio producenci, który nam, użytkownikom osobistym, absolutnie nic nie mówi. W sensie dużo osób mówi, że to faktycznie pokazuje rozwój firmy i wydaje mi się, że tak. Pokazuje to rozwój litografii. Nie rozwój firmy, nie rozwój produktu, nie rozwój danej architektury, ale rozwój litografii, architektury też, przepraszam, architektury też, ale litografii jako takiej, procesu technologicznego, który właśnie prowadzi do usprawnień energetycznych, co oczywiście jest ważne, dla różnych osób różne parametry są ważne. Ja teraz dostając 3080 na testy, musiałem zakupić nowy zasilacz i tutaj już odczułem jakby zapotrzebowanie na moc, ale nie tyle zapotrzebowanie na moc, co zapotrzebowanie na wtyczki, bo skoro ma 3 wtyczki, 6 pin, 8 pin, ta karta, którą ja dostałem, czyli MSI Gaming X Trio, a niestety mój zasilacz oferował tylko dwie. Mógłbym sobie bez tego poradzić, ponieważ te wtyczki często są zmostkowane na samej płycie głównej, więc multimetrem mógłbym to sprawdzić i ta karta by mogła ruszyć, ale wolałem nie ryzykować. Podobnie z płytą główną, która ma dwa wejścia EPS 8 pin, czyli 16 pin, które też są zmostkowane, więc jak najbardziej jedna wtyczka zupełnie wystarczy, ale stwierdziłem, ok, producent tak chce, ja chcę sprawdzić, czy ten procesor się dobrze kręci, czy ta płyta główna dobrze działa. Kupiłem większy zasilacz. I tak naprawdę to jest to, co mocno odczuwam, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie energetyczne nowych produktów, które moim zdaniem będzie coraz większe, jeżeli chodzi o desktopy, bo jednak osiągnąć większą moc, często osiągamy ją kosztem większego poboru energii, choć mogłoby się teoretycznie wydawać, że można byłoby to robić przy takim samym zużyciu energii, bądź nawet mniejszym, w końcu rozwijamy się litograficznie i tak dalej, i tak dalej. I tyle pan Bergman powiedział o 10, mam nadzieję, że w ogóle poprawnie wymawiam to nazwisko, o RDNA 3, czyli nie bardzo, dowiedzieliśmy się tylko, że wydajność na wat. Jeżeli chodzi natomiast o Ryzeny, no to też dowiedzieliśmy się, że najważniejsza jest wydajność na wat.
No i cóż, no <laughs> nie wiem, jak Wam się podobał dzisiaj Tech News. Jedyne, co Wam powiedziałem, to, że AMD planuje nadal usprawnienie jednego rdzenia i przede wszystkim zwiększenie wielowątkowości, czyli wielordzeniowości, ponieważ to mogło nie być oczywiste. Mogli się zatrzymać na 10-12 rdzeniach, 8, 12 rdzeni, 16 w najwydajniejszej konstrukcji i powiedzieć: hej, stop, teraz idziemy w wydajność jednego rdzenia, ale to by wtedy nie było AMD. AMD lubi iść w ilość rdzeni i wydaje mi się, że właśnie wraz z Zenem 4, podstawką AM5, która wydaje mi się, że urośnie do całkiem solidnych rozmiarów, zobaczymy procesory, które będą miały naprawdę bardzo, bardzo dużo rdzeni. Kończę, żeby nie przedłużać, nie zanudzać Was. Zapraszam Was na jutro na kolejny film o godzinie 17:45. Pamiętajcie, u mnie na kanale te filmy są codziennie, więc jeżeli ktoś to docenia, a jeszcze nie zostawił suba, to proszę Was, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co Wy o tym wszystkim sądzicie, o moim wykonaniu filmu, o ruchach AMD, co oni pokażą w przyszłości, ponieważ na razie to jest wróżenie z fusów, ale ja lubię takie technologiczne przewidywanie przyszłości, to jest bardzo, bardzo ciekawe i naprawdę lubię się w coś takiego pobawić. Niektórzy mi mówią, po co prowadzisz ten kanał, wyjdzie, to się zobaczy, a nie, że ty tutaj rzucasz jakimiś przeciekami, plotkami i innymi takimi rzeczami. To nam się pozwala troszeczkę przygotować na to, co nadejdzie. Na przykład, gdybyśmy nie mieli żadnych informacji i czekali potulnie na premierę nowych RX-ów 6000, to byśmy nie wiedzieli, że ich dostępność będzie tak marna, że jeżeli nie kupimy w ciągu pierwszych 5 minut, to nie kupimy w ogóle. Tak? Wszyscy ci, którzy nie chcą przecieków i którzy chcą czekać na oficjalne informacje, śmiało, czekajcie. A wszyscy ci, którzy lubicie wczesne informacje o technologii, które nawet często są plotkami, ale ja to podkreślam, chociaż o plotkach nigdy nie mówiłem, bardziej o przeciekach. Podkreślam to i zapewniam Was, że do tej pory wszystko z większym przybliżeniem się sprawdzało. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Cześć!